Siema, siema, to Perosowy Smok, ze mną na serwerze jest.
G do 2000. I drugi odcinek u mnie, a u niego pierwszy. <laughs>
Nie, ja dam drugi.
Co?
Znaczy, ja dam drugi. Ja dam drugi odcinek.
A ja dam drugi. <laughs> Dobra.
Ja będę mieć drugi. Bo niestety się coś spieprzyło.
Czekaj.
Miałem problemy z nagrywaniem filmu. Wybaczcie.
<laughs> Dobra.
Weź mi pomóż, zrobię ci wiaderko i pomożesz mi z tym.
Jeszcze nie.
Zrobieniem sobie
Kurde. Dobra. Czekaj, ja idę im pokazać mój badziewny domek, <laughs> który zrobiłem.
na drzewie. Lepiej nie patrzeć, proszę.
Ale coś na nim będzie, to jest początek dopiero. Nie bądź taki okrutny.
No.
Tak, to jest początek, coś tu będzie. Tak, ja mam pomysł, że tu będzie na tym weźmiemy tą hodowlę grzybów.
Co weźmiemy?
Hodowlę z grzybów zrobimy.
A kurde, nie mogę wykonać.
A w tym domku nie wiem.
Noc się robi.
O, nasz badziewny domek na drzewie.
To swój.
Ej, ja sobie zostawię ryby, gdybyśmy znaleźli ocelota. Ale potrzebna do tego jest ta dżungla. Ale jak znajdziemy dżunglę, nie?
Jungla. Na bombę. Chyba że zrobimy ten. Chodź spać, ja idę spać.
Au. Ja też.
No.
Poczekaj na mnie. Dobranoc. <laughs>
Ja idę spać. O, już jest poranek. Dzień drugi.
Du, du, du. Dobra, przestań.
Dzień drugi. No, dobra, dzień 55. Idę pokazać mój domek.
To idź.
No. Właśnie idę, się właśnie biegnę, skaczę. Oto domek Gieda 2000 i bez okien jeszcze. O, weź.
Ej, i ta platforma, tam będziemy mieli hodowlę grzybów, tylko trzeba będzie zabudować, żeby mieli, wiesz.
Jakie szybki?
Nie wiem, obojętnie, po prostu wiesz, ty wiesz jakim sposobem, wiesz, bierzemy mączkę kostną, no nie?
No.
I się robi nam duży grzyb, zbieramy, zbieramy jakiś jeden grzyb, mączka kostna i ten.
No.
A ja idę po śnieg.
Siema, siema, to Pyrusowy Smok, ze mną na serwerze jest.
G do 2000 i ja kręcę dalej, a on od początku. O, mogę tak to uznać.
O! Pajączek!
Bo mu się coś z frapsem stało.
PvP! Klipy!
Przepraszam, znowu coś mi poszło. Dobra.
Uff! Jaki znób z klipera!
<laughs>
Zrobił bum bum.
Ups. Skąd on się tam wziął?
Napraw. Nie wiem. Chyba za ciemno. Bum bum. Idę na twoją badzie. Ej, może tam jest ten twój domek, co?
No.
To wybudujemy trochę... Tam jest ten twój domek, co? To może wybudujemy trochę wyżej.
Ale to spokojnie, ja mam cały plan. O, tu jeszcze nazbierałem tego śniegu, co wcześniej zbierałem i... Tak. Ale jest jedna sprawa. Potrzebne mi żarcie. Masz jeszcze żarcia?
No.
No to tak. Na razie, zaraz dojdziemy do odcinka. No to zaraz wrócę.
Drzewa.
No, siema, siema i już trochę tutaj zrobiłem to, co miałem zrobić. I mam 64 jeszcze drewna z dżungli, dlatego że dżunglę znaleźliśmy. Później wam pokażemy.
Ja mam dwie sadzonki. Posadzę gdzieś tutaj.
Skończył mi się ten, no, man.
Co?
Nie, nieważne.
Czy to kurde ma być?
Zobaczysz.
Sadzonki na... Tu gdzieś powstawia te dżunglowe. To powinno być na dwie wysokości. O, mam drabinkę.
No bo ja zrobiłem, geniuszu.
Ale... Pum, pum.
Ej, nie zbieraj tego! Bo to mi jeszcze będzie potrzebne.
Geronimo! I też drzewo mam. Co?
Co?
Też drzewo?
No.
Masz.
Bo już mam mało.
Zrób se.
Dzięks.
Ja idę posadzić. A tu masz na dole jeszcze spadło. Gdzieś tam.
Skąd masz tyle drzewa?
No w dżungli byłem przecież.
O. Ja też miałem krótki ten z dżunglą, ale nie nagrywałem.
Jesteś Bo jeszcze się...
No bo mi ich wynudził na śmierć.
O, jest, rośnie mi to.
Ej, masz ten, siekiera?
Mam zużytą prawie.
No bo mi się zużyła już siekiera.
Zaraz wracam.
Co się stało?
Laga miałam, że połowę domu nam odcięło.
<laughs>
Dobra, jestem, miałem jakiegoś takiego buga, że pół domu odcięło i miałem laga.
Siema.
W skrócie. A, i miałeś cześć siekierkę, chodź tutaj. Taś, taś, chodź.
Taś, taś?
Taś, taś. Łap. O, wyrzuciłem ci.
Komu co rzuciłeś?
Nie chcesz siekierki?
Chcę.
A drzewo chcesz? To chodź, chodź, chodź na dół.
Au. Tu jestem.
Masz i masz.
Dzięki.
Żelazną.
Skąd ma... Aha, bo byłeś w jaskini, no tak.
Mam 19 żelaza jeszcze.
Di don, di don, di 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 don, da di da di da din don.
Bom, bom. Czy to jest tutaj o? To.
Co?
To tutaj o.
Co to tutaj o?
Takie rusztowanie?
Zostaw, zostaw, później ci powiem.
To jest rusztowanie pewnie.
No.
Drzewo spadło. Skoczę. A, prawie dadłem. Ale żyję. Dobrze, mam spawna w domu.
Albo to zdejmę później może to drewno. A zresztą zobaczysz.
Ja tam chciałem wyjść. Inteligencie.
Ja chcę tam no. Tutaj nie może być ani jednego okna. Dobra?
Zastanowię się.
Tylko o tym pamiętaj. Aha, tutaj już nie... A. No czekaj, bo ja to będę musiał zniszczyć później.
Patrzcie, o. <laughs> Jedno patrzcie. Na mój tyłek.
Aha. <laughs>
A, o nie. Gdzie ty jesteś? Pum.
Kuźwa.
<laughs> Żyjesz?
Żyję. Cześć. Jaki szczęściarz ze mnie.
No, dobrze, to rusztowanie postawiłeś. <laughs> Nie.
<laughs> Gdyby nie rusztowanie.
Nie. Żyjesz?
Nie! Żyję.
<laughs> Przecież byłeś tutaj, ja cię walnę chyba dwa razy.
<laughs> Wiem.
Ninja. Aś, aś. Harry Potter, o, w skrócie. You talking to me?
Nie. No.
No to dobra, no to...
<laughs>
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek czeka.
Kończymy już?
No ja kończę.
Ja też już będę kończył.
Cium.
Nie, ja nie kończę.
Patrzcie, o, patrzcie, ja mam.
Ej, ty już skończyłeś?
No.
A ja jeszcze nie.
Czekaj, muszę teraz go sprawdzić, czy jest wszystko ładnie, sexy, zgrabnie.
<laughs>
Czekaj, teraz cicho.
Jestem cicho. Jezus Maria. <laughs> Coś mnie wystraszył.
Ale że się spuścił, to
Już będziemy kończyć, tylko dokończę. <laughs> Już skończmy to, będzie dłuższy odcinek, fajnie. Aha, aha, dziewczyny są, aha, aha, zimne, <laughs> nie gorące, bo nie są gorące. Aha, aha, kuź! Co to było? Dziewczyny są, gorące. Dobra, zetnę to drzewo i już wszystko będziemy mieli. Nie! Kurczaki. Ach, kurczaczek. Tylko tu będą się, kurde, respawnować potwory. No to jak ja to? No dobra, trudno. Czekajcie. Musiałem komuś napisać zaraz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, ale...
Jestem.
A, no wiem, a ja już będę kończył, bo ja już ten.
Mam znowu ten sam problem co kiedyś.
Jeszcze... O, czekajcie.
Będziemy musieli poprawić.
A ja to dodam, okej.
Nie!
A ja już będę zaraz kończył.
Laser.
No tak. To koniec na razie tego odcinka. No i tyle. Niestety. Tak, bo na razie wywaliło nas z serwera. W ogóle internet mi coś walnął, <laughs> mogę tak powiedzieć. No to do zobaczenia. W następnym odcinku pokażę wam, jak już skończoną całą tą pracę. No to cześć.